Słowa są energią. Nasze usposobienie też nią jest. Oczy, spojrzenie emanują treścią. Jak niewiele możliwości mamy, aby podzielić się naszym doświadczeniem, życiem, przemyśleniami, wartościami, możemy liczyć na to, że spotkamy jakąś osobę, która jest uważna, empatyczna, zaangażowana. Mówić to nie znaczy koniecznie dobrze się komunikować. Wiemy, że komunikacja jest jednym z najważniejszych pierwiastków życia. Wyobraźcie sobie brak komunikacji. W takich sytuacjach, gdy właśnie to jest powód utraty partnera życiowego, albo gdy zawodzicie swojego przyjaciela, albo gdy zniekształcacie wasz wizerunek zawodowy i wykazujecie się mankamentem. Bardzo istotne jest, abyśmy poświęcili wiele czasu na spojrzenie w głąb siebie, na to, kim jesteśmy, w jaki sposób komunikujemy z ludźmi. Ja w tym celu wykonałam test. Był wobec mnie bezwzględny. Chciałabym wam powiedzieć więcej pięknych słów o sobie, ale nie mogę. Powiedział, że jestem bezpośrednia. Jest to styl komunikacji decyzyjny. Charakteryzuje się tym, iż jest niezależny. Niezależny, ambitny. Osoba, która posługuje się tym stylem komunikacji, może być uważana za... Hmm, brakuje mi teraz słowa. Może być uważana za
Zimno. Chłodno.
wymagającą. To był ten termin. Wymagającą. Również czasami sprawia wrażenie takiej znudzonej, jeżeli jest czymś rozczarowana. Lubi kontrolę. To znaczy, że nie lubi zależeć od innych. Skupia się na sukcesie, wymierza sobie cele. I chodzi o to, że lubi również środowisko formalne, które jest dość dynamiczne. Ja zawodowo jestem oczywiście osobą bardzo niezależną. Staram się, by moja komunikacja była treściwa, kompleksowa. Mam swoje wizje, których bronię niczym lwica, bardzo asertywnie. Lubię angażować się w projekty, które dadzą mi rozwój i wolę zrezygnować z tych, które mi nie pomogą. Nie lubię nachalnej retoryki, która jest mi narzucana. Chcę, aby dobra komunikacja pozwoliła mi zautomatyzować, poszerzyć rynek.
I abym mogła uwolnić mój potencjał do robienia tego, co naprawdę bym chciała. W pracy w branży finansowej udało mi się pozyskać tytuł The Most Engaged Employee, co oznacza osoby najbardziej zaangażowanej spośród wszystkich rynków na innych projektach. Otrzymałam również dyplom, <clears throat> który mówił, iż potrafię zamienić niemożliwe w możliwe. I udało mi się to, uważam, dzięki właśnie sprawnej komunikacji pomiędzy kontrahentem a moimi przełożonymi. W życiu prywatnym dominują również słowa, emocje, ale umówmy się, nie wszyscy będą naszymi zwolennikami. Możemy zadedykować się debacie i wznieść rozmowę na wyżyny. Tak, i polubić tego człowieka, którego mamy naprzeciw siebie i wykorzystać tą konwersację. To może się stać również przyjaźń na całe życie. W moim życiu dominuje sprzeciw. Tutaj potrzebna jest odwaga, ale odwaga, ten sprzeciw wiążą się również często z oceną i z krytyką, której często nie usłyszę. Ale jest druga strona medalu. Zgoda. Tam panuje harmonia. Zapraszam ludzi do biesiady. Są moi przyjaciele, rodzina. Nie ma nic piękniejszego i cenniejszego niż możliwość otworzenia się przed kimś i tej możliwości, której udzielasz, aby ktoś inny otworzył się przed tobą. Wówczas poprzez milczenie dajesz komuś czas. <clears throat> Poprzez muzykę jesteś w stanie zakomunikować dobrą otoczkę. Poprzez świecę dajesz komuś bezpieczeństwo, komunikujesz przyjaźń. Poprzez konstruktywną krytykę kochasz. Myślę, że w ten sposób mówię do ludzi, którzy mnie otaczają. Dobra komunikacja jest niczym miecz w dżungli życia. Możecie użyć go przemierzając się przez chaszcze, torując sobie drogę. Tak jak w trakcie debaty, trudnej konwersacji. Bądźcie odważni mówiąc tak, bądźcie odważniejsi mówiąc nie. Najskuteczniejszym komunikatem jest czyn. Uzbrójcie wasz miecz w dobro, w szacunek, w debatę, w odwagę. A wówczas postawicie sobie pomnik w umysłach ludzi, których spotkaliście. Oni zapamiętają was takimi, jakie były wasze słowa i czyny, jakimi były wasze słowa i czyny. Dobry przywódca własnego losu wie, dokąd zmierza.
Potrzebna jest mu tego, do tego bardzo dobra komunikacja. Dziękuję.